Prosimy, abyśmy mogły pójść za Chrystusem, naszym Odkupicielem, i trwać do śmierci w tej rodzinie ewangelicznej.
Lumenio, Nikoliną, Leono i Nereuszą. Właśnie poprosiłyście Boga, Kościół i zgromadzenie, abyście mogły pójść za Chrystusem, naszym Odkupicielem, i trwać w tej rodzinie ewangelicznej aż do śmierci.
Dzisiaj dla waszych córek bardzo ważny dzień potwierdzenia tej decyzji pójścia za Jezusem, odpowiedzi na Jego miłość. Bardzo ważny dzień i dla nas jako rodziny tej zakonnej, i dla was szczególnie jako rodziców, którzy już ładnych kilka lat córkom na drodze powołania towarzyszycie. Pozostajecie dla nich tymi najważniejszymi osobami.
Od dzisiaj aż do chwili waszego ostatniego oddechu, ale aż do śmierci to wskazanie jakości, która mówi o intensywności waszego życia, które jest, niech będzie, miłością ofiarowywaną aż po granicy śmierci. Tak żyjąc nie będziecie miały oschłych serc, ale serca pełne. Serca, które żyją nową formą miłości, która jest możliwa i będzie możliwa tylko wówczas, jeśli przyjmujecie Chrystusa, waszego oblubieńca, który was ukochał i który wam bez granic oddał się cały. W ten sposób staniecie się solą ziemi. W ten sposób wniesiecie w ten świat wyrazisty smak tej nowej formy miłości, która pochodzi od Chrystusa, która może pochodzić tylko od Chrystusa. To On wam umożliwia złożenie tych ślubów. To On wam umożliwia złożenie ślubów aż do śmierci. To On wam umożliwia tę nową formę miłości. Niech On zatem dopełnia to, co w was rozpoczął.
Dla większej chwały Boga, ja, siostra Maria Nikolina.
Ja, siostra Maria Nereusza.
Ja, siostra Maria Leona.
Ja, siostra Maria Lumenia, pragnę pełniej poświęcić się Jemu i całym życiem wierniej naśladować Jezusa Chrystusa.
Dlatego ślubuję Bogu wobec obecnych tu sióstr, na ręce Twoje, Matko Aleksandro Zaremba, przełożona generalna Zgromadzenia Sióstr Świętego Dominika, do śmierci żyć w czystości, ubóstwie i posłuszeństwie, według konstytucji Zgromadzenia Sióstr Świętego Dominika.
Całym sercem oddaję się naszej rodzinie zakonnej i postanawiam z pomocą łaski Ducha Świętego i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny,
Świętego Dominika i świętej Katarzyny Sieneńskiej dążyć do doskonałej miłości, służąc Bogu i Kościołowi.
Chodźcie, chodźcie, kochane, chodźcie! Super!